I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Siema, siema widzowie, zostawcie tutaj lajka i suba pod tym filmem, a my mamy 120 gemów, a więc co wy na to, żeby otworzyć epicką skórę? No 30, aha, to jest za ten. No to co, otwieramy to? Rzadką? Otwieramy rzadką w ilości jednej sztuki. Na początek filmu od razu. O, duplikat chyba. No. No, konwert ten. A więc teraz możemy lecieć z rozrywką. Canyon Climb. <clears throat> O, to jeszcze nie grałem. Jakby dzisiaj. No, tam będą popychać, to na pewno przejdę. Idź banan. Idę na bok od razu. I przegrana. I to jest normalne, żeby było dwa razy to samo? No dobra. Dobra. Item z lewej. A wiesz, to się we mnie strzeliło. No dobra, no ale przynajmniej nie przeszłem. Co? Niemożliwe. Jungle Roll. Zobaczymy. Pewnie ja zwykle przegram, ale trudno. Dobra, jest okej. Jest okej. Dobra, jest okej.
No wy śmiecie. Przeszłem, dobra. Mamy Space Race. Widzieliście, to spacja mi nie działała. No już przegrana, ale... Dobra, mój fail. Widzimy się w... Dobra. A więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie lajka i suba pod tym filmikiem. A my co? Widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.